Ranking rzeczy, w które przez przypadek wejdę. Także guma do żucia. No, trochę obrzydliwe. Dobra, damy taką piąteczkę. Bo to jest takie w sumie. O ja pierdzielę. Jedynka. Jedynka, chyba jedynka. Mam nadzieję, że nie będzie nic gorszego. Lego to nie jest w sumie aż taki ból. Szósteczka. Wolałabym chyba w Lego niż w gumę. Ja pierdzielę. Dwójka. Ja tak kiedyś weszłam, także wiecie. Już nie mogę na to patrzeć. Tu damy czwóreczkę. Siki. Powiedzmy, że pieska siki. No wystarczy umyć tą nogę jednak. Damy no trójeczkę, niech będzie. Szkło, o ja pierdzielę. No, dlatego chciałam siki <laughs> wziąć niżej, ale okej. Ale dlatego tutaj jest ta rzecz. Ej, ja to źle zrobiłam. Tutaj wzięłam w co najbardziej bym nie chciała. Aha, dobra. Jak coś na górze jest w co najbardziej bym nie chciała, na dole w co no już prędzej bym weszła. Także tu damy dziesiątkę. No i tak wygląda ten ranking.